HJKO.
Jeden z najlepszych shoterów, jakich znam.
Serio jestem w nowym filmie Poszukiwacza? Dobra, przerywamy ten materiał, żeby nadać specjalną wiadomość.
Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla Was trzy filmiki, które podbijają internet. Dzisiaj zobaczymy piękną reklamę pizzy prosto od sztucznej inteligencji. Zacznę od podziękowań za Waszą obecność pod ostatnim odcinkiem, który mimo obciętych zasięgów, co jest normalne i jest to konsekwencja tak długiej przerwy, pojawiliście się tak licznie. Postanowiłem, że pod tamtym filmem odpiszę na każdy komentarz. Było ich ponad półtora tysiąca i trwało to ponad sześć godzin, ale były one bardzo podbudowujące.
O kurwa.
Dziękuję też każdemu z Was, kto mnie oglądał. W łóżku, w wannie, a może na swoim streamie, tak jak KASIX.
Ja powiedziałam, że był super. Ja powiedziałam, że super i że fajnie, że wróciłeś.
Bardzo Wam za to dziękuję. Dlatego ponownie tą wielotysięczną
Jestem na, na tym! To ja! Byłam tam! Ej Boże, ja jakiś bucket list muszę odznaczać, nie? Byłam już na e, odcinku Matura to bzdura, pojawiłam się u poszukiwacza. Ja już chyba mogę umierać. My byliśmy? Aha, no tak. Zabierz mi trochę mojego szczęścia, kurwa, tylko chwilę, jak się ucieszyłam, no. My byliśmy tam, my byliśmy.
ekipą wspólnie wlećmy do internetu. A tu nadal gorącym tematem jest A I, Artificial Intelligence, czyli sztuczna inteligencja.
Przeżył?
Chyba tym najpopularniejszym jest ChatGPT, z którego też czasem korzystam, a którego działanie kosztuje siedemset tysięcy dolarów dziennie. SemiAnalysis informuje, że składa się na to trzy tysiące sześćset siedemnaście serwerów wyposażonych w dwadzieścia osiem tysięcy dziewięćset trzydzieści sześć procesorów graficznych. Według nich jedno zapytanie chatbota kosztuje trzydzieści pięć centów, czyli około półtora złotego. Dużo, mało, no zależy od pytania, chociaż z drugiej strony co nas to obchodzi, nie my płacimy. Oczywiście koszt może być niższy, bo
No a kto płaci? Kto płaci? Hmm. dwadzieścia dolarów wersja premium. A, okej, okej.
udziałowcem tego A I jest Microsoft, który zapewne udostępnia swoje maszyny. Poza tym są też wersje płatne. No i twórcy, jak i inwestorzy traktują to jako inwestycje. I takich, póki co darmowych A I jest całkiem sporo. Niektóre tworzą grafiki, inne filmy, muzykę, co w połączeniu może dać ciekawy efekt. Oto reklama pizzy autorstwa sztucznej inteligencji.
Are you ready for best pizza?
Siemanko.
B trzy R temat przesyła dwieście złotych. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, Bertmat. Ja się wystraszyłam, że to w tej reklamie jest takie coś i mówię, no chyba i nie poszło tej sztucznej inteligencji za dobrze. Dzięki, Bertmat, za dwie stówki, witam cię serdecznie. Yy, czy ty okradasz banki może jakimś sposobem, cudem czy coś? Tak masz jakoś nieprzeciętnie bardzo dużo pieniędzy i troszeczkę mnie to martwi, skąd je pozyskujesz? Mam nadzieję, że w legalny i uczciwy sposób. Ta, to mój wspólnik. Potwierdzam, byłem bankiem. Wilkon, dzięki za trzeci miesiąc subika. Siemaneczko, cześć i czołem. Naoglądała się prawniką Gimpara już pierdoli.
Bring friends down to Pepperoni Hug Spot. Our chefs make pizza with heart and special touch. Cheese, pepperoni, vegetable, and more secret things. Need delivery? Pizzas come fast. Knock knock, who's there? Pizza Magic. Eat Pepperoni Hug Spot pizza. Your tummy say thank you, your mouth say, mmm. Pepperoni Hug Spot. It's like family, but with more cheese.
No, aż chce się jeść. Popatrzcie, jak im smakuje.
Kurwa, muszą coś... Ten secret składnik musi... No, aż ich powyginało, kurwa, nie? To musi być naprawdę dobry, sekretny składnik.
Our chefs make pizza with heart.
Wygląda jak psychodeliczny horror, a nie jak coś, co ma nas zaprosić na pizzkę. Nie mówię tylko o wspomnianej rodzinie, której jeden z członków ma sześć palców. Dzieciak nie może trafić pizzą do buzi, ta kobieta wcina talerz, inną to rozśmiesza, a kolejna jakby miała to zaraz wypluć. A szkoda, bo pizzerman wypieka ją prosto ze swojej ręki, a przywiózł ją mocno naćpany dostawca. Co jednak najbardziej mi się podobało? Hasło.
Pepperoni Hug Spot. It's like family, but with more cheese.
Pizza jest jak rodzina, tylko z większą ilością sera. Przyznajcie, że to
Akurat, akurat na to nawet nie zwróciłam uwagi.
naprawdę dobre hasło. Reszta, no do dopracowania. Ale pamiętajmy, że to dopiero początek.
Pozdrawiam, Big Klamoty.
I pewnie za kilka lat ciężko będzie nam odróżniać, co stworzył człowiek, a co komputer. W tym klipie ChatGPT stworzył scenariusz, Runway Gen stworzył wideo, obrazy to dzieło Midjourney, lektor to Eleven Labs, a muzyka to Soundraw A I Music. Człowiek pomógł tylko wszystko połączyć za pomocą Adobe Premiere. Możemy stworzyć wszystko, granicą jest tylko nasza wyobraźnia. Za to A I nie ma takich blokad. Will Smith jedzący spaghetti? Proszę bardzo.
Will Smith ma jeść Willa Smitha, który je pizzę, nie ma problemu.
Fresh pasta of Bel Air.
A może chcemy zobaczyć Donalda Trumpa łowiącego ośmiornicę?
Witam.
Za chwilę w towarzystwie Baracka Obamy. Okej, tylko że oglądając to, czujesz jakiś taki niepokój. Jeżeli jednak wykorzystamy te narzędzia w
Ja trochę się boję. Czuję ten niepokój, no. Czuję niepokój. Arrrr. Hampel, dzięki za czwarty miesiąc suba, witam. Ja, ja, ja czu, czu, czuję, no.
odpowiedni sposób, to za ich pomocą możemy stworzyć niesamowite filmy, które będą niejako
Boże, widziałam to. I jeszcze ja kładę się do łóżeczka. Byłam taka strasznie zmęczona. Taka ten. I przeglądam sobie tak TikToczka, żeby se zasnąć. I puszcza mi się to. I ja się na to gapię na zasadzie: co jest, kurwa?
stworzyć niesamowite filmy, które będą niejako sztuką, takimi drzwiami do innego świata wygenerowanego przez komputer. To jest znany Midjourney, a tu Nerf, program stworzony przez Luma Labs A I, który jest połączony z siecią neuronową.
I draw and imagine the zodiac animals coming to life.
Algorytm z obrazu dwa D wygeneruje nam świat trzy D, z którego możemy wyciągnąć dotąd niedostępne kadry. Każdy z tych A I dopiero się uczy. ChatGPT jest na poziomie dziewięciolatka. No co będzie za kilka lat? Kiedy nas przerośnie? No myślę, że stanie się to szybciej, niż nam się wydaje.
No.
Na szczęście A I jest jeszcze ciekawostką, a światem nadal rządzi najinteligentniejszy organizm, czyli człowiek. Radząc sobie z trudnościami, jakimi może być podgrzewanie jedzenia za pomocą suszarki. Ej, no sam na studiach robiłem tosty żelazkiem, a nawet nim podgrzewałem kotleta i zajadałem się nim ze smakiem.
Your mouth say, mmm.
W ostatnim odcinku informowałem Was, że nasz żurek w ogólnoświatowym rankingu
Mm. Mm. Ale są ludzie, którzy gotują parówki w czajniku, a potem piją, kurwa, herbatę stamtąd. Na studiach się robi różne rzeczy i jakby to, że ktoś podgrzewa jedzenie suszarką, nie zszokowało mnie aż tak. No. Fuj? No fuj! Jajka z czajnika też już widziałem. No tak.
Ty piłaś wodę po parówkach? Nie, nie pozwoliłam gotować parówek w moim czajniku.
Zup zajął drugie miejsce. A dzisiaj powiem wam, że nasz schabowy w globalnym rankingu kotletów zajął miejsce dziewiąte. Pierwsze zajął kotlet Milanesa Napolitana z Argentyny. Nazwa myląca, ale kotlet został stworzony w latach trzydziestych, czterdziestych dwudziestego wieku w restauracji Napoli, stąd nazwa. Jak mówiłem, nasz schaboszczak zdobył dziewiąte, ale nasz kotlet z piersi z kurczaka szesnaste, mielony siedemnaste, a z indyka dwudzieste pierwsze miejsce. Na dwadzieścia sześć pozycji cztery są nasze. No słuchajcie, trzeba się cieszyć, czuć dumę, no i rozkoszować się polskim kotletem.
Nie, znowu ten czat. Treciak, dzięki za premika, witam cię serdecznie. Czemu ty to wrzucasz? Mi się wydaje, że te dzieci mają, jest z nimi coś nie tak.
Podczas niedzielnego obiadu z rodziną.
Your mouth say, mmm.
Ja.
Nie wiem, ile ten ranking kosztował, ale zrobiłem swój.
Mm.
Kosztował mnie złoty pięćdziesiąt. A bardziej nie mnie, bo nie płaciłem. I nasz schabowy jest na pierwszym miejscu listy kotletów najbardziej cenionych na całym świecie. Ha! Dobra, bo jeszcze ktoś napisze, że jest już późno, a ma ochotę na pizzę czy kotleta. Dlatego zanim
W sumie trochę zgłodniałam.
zaczniecie niszczyć smartfony i inne ekrany, na których mnie oglądacie,
No more photos. No more photos. No photos.
może zmienimy temat. Poza tym jedzenie o tej porze jest niezdrowe,
What do you think about California? You like it? Do you like it? You taking a shit?
a smażone rzeczy mogą powodować zaparcia.
What you doing?
W komentarzach pod ostatnim odcinkiem wiele osób zarzuciło mi, że narzekam na inteligencję ludzi.
Oh.
W końcu zawsze była grupa głupich, no i część ludzi mądrych. No i zgadza się, zawsze tak było. Widać to chociażby po wyborach. A tak na serio, to wina internetu. W czasach bez możliwości wrzucania tam wszystkiego, co popadnie, tylko rodzina wiedziała, jaki jesteś głupi. Dlatego też,
A to prawda! Teraz na przykład, tak jak, nie wiem czy pamiętacie, wczoraj oglądaliśmy to z tym lustrem, co ludzie przykładają kartkę, jakiś mały przedmiot i mówią, jak to się dzieje, że lustro wie, co jest za tym. Wcześniej nie mieliby możliwości zapytania i wrzucenia tego do internetu. Tylko poszliby do mamy, znaczy to byli akurat dorośli ludzie, to kurwa też ciężko, ale no, żyliby w nieświadomości po prostu do końca życia, tak? A, a jeżeli byliby młodsi, to by zapytali mamy, mama by stwierdziła, jesteś debil i idziemy dalej, no nie? No jak wie? Nie spam po, to raz, a dwa, już to wczoraj tłumaczyłam, obejrzyj sobie wczorajszy stream.
aby podbić wiarę w ludzi, podbić naszą wartość, przypomnę, że A I stworzył człowiek. Taką maszynę do pakowania narkotyków też stworzył człowiek.
Na Zona Leste, uma marca de embalagem entorpecentes.
Uma fábrica de papelote.
Pewnie jakiś inżynier z przyłożonym do głowy pistoletem, no ale dał radę. I patrzcie, nawet w kartelach narkotykowych automatyzacja wyprze ludzi. Może co za czasy. Ta brazylijska maszyna, jak tłumaczy autor nagrania, pakuje sto pięćdziesiąt tysięcy torebeczek dziennie. Każda warta dziesięć reali brazylijskich, co daje dwa dolary. Dzienny zysk trzysta tysięcy dolarów. Dwa dolary w Brazylii. W U S A ta wartość będzie kilkukrotnie większa, więc jedna taka maszynka opłaci
Twitch to mąka była, jak coś.
nam czata G P T i starczy nawet na kotleta, a nawet na darmowy towar dla dostawcy, który nam go przywiezie.
Who's there? Pizza Magic.
Na świecie są jednak ludzie konserwatywni i nadal ratują koty, które weszły na drzewo i tylko od sprawności tego człowieka zależy, czy ścina całe drzewo, czy odpowiednią gałąź.
Mm.
Ба. Убежал кот.
Spokojnie, spokojnie, kot żyw. Tu warto szybko przypomnieć klasyk, gdy ruski żołnierz się nie pier... No i ściął całe drzewo, niszcząc przy tym pobliską sieć energetyczną.
A kot? Gdzie ten kot? Żyje!
Nie wiem, po co ściągać kota, który sam zejdzie, ale jak już musimy to zrobić, to mam do tego odpowiednie narzędzie.
Chyba.
Oto chiński laser do przycinania drzew. Przycelować w odpowiednie miejsce i pyk, gałąź ścięta. Do chińskich produktów i takich filmików podchodzę z dużym dystansem, chociaż jakieś testy tego są. Gorzej, gdy tym laserem trafimy prosto w kota, albo w pilota, który będzie przelatywał niedaleko nas, lub przez ten laser spowodujemy pożar. Zwyczajnie będzie problem, gdy czegoś nie dopilnujemy, ale o tym za chwilę.
Zajebiste. Laser zajebisty.
Rutyna może nas zgubić. Jeszcze nie ma problemu, gdy to szybko naprawimy, ale gorzej, jak ktoś to zauważy.
No tak średnio cała.
I zrobi się afera na cały kraj, jak tu w Golubiu Dobrzyniu, gdzie karawan zgubił trumnę z nieboszczykiem. Podejdźcie do tego z dystansem. No wiecie, dla pasażera już wszystko jedno, jak wygląda jego ostatnia podróż.
Staram się.
Za to policji już nie tak wszystko jedno. Ma zamiar prowadzić w tej sprawie śledztwo, prawdopodobnie z artykułu dwieście sześćdziesiąt dwa Kodeksu Karnego. Sprawcom grozi zarzut zbezczeszczenia zwłok. No i aby nie było, zwierzęta też potrafią się pogubić.
Spóźnił się na własny pogrzeb. O nie.
Nie. Aha. Ale jak kurwa można zgubić trumnę? Boże.
Tu mamy pelikana z Zalesia. W Polsce to prawdziwa ornitologiczna sensacja, bo najbliżej można je spotkać na południu Europy lub Afryce. Ten najwidoczniej pomylił drogę, albo jak pisze Nilberg, ktoś mu powiedział, że jest bocianem, a on to łyknął jak pelikan. Jak już leciał te setki kilometrów,
Te suchary. Oj, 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 przypijcie se to, kurwa. Mm.
niech zostanie. Poza tym można się chwalić, że mamy jedynego pelikana w Polsce i to w Zalesiu w Kujawsko-Pomorskim.
Popijam, popijam.
Bociany może są bardziej pospolite, ale też warto
Lubię, lubię sucharki, dobre, no ale trzeba popić.
się nimi chwalić, tak jak to robią w Jasieniu. Każdy może je obserwować na żywo dzięki kamerze online. Problem w tym, że kilka tygodni temu obraz stał się trochę czarny.
Bocian podpalił kamerę, żeby go nie podglądać. Sabotował streama. No.
Jak się okazało, ktoś się zaczadzał z komina Miejskiego Ośrodka Kultury. Co za kultura! Jak się okazało, zazwyczaj bociany przylatywały, gdy nie trzeba było grzać. Tym razem przyleciały wcześniej. Kogoś zgubiła rutyna, ktoś nie zauważył, ale jak tylko pracownicy dowiedzieli się, co się dzieje, wyłączyli kocioł i już go nie włączą, bo wszystko ma być zmodernizowane, aby
Chcieli uwędzić bociana. O nie! Boże święty! Będzie jeszcze jeden suchar, sorry? Dobra.
się nie powtórzyło. Chociaż chodzą plotki, że tak naprawdę chcieli je przegonić, aby zrobić miejsce dla pelikana. No ale plan się nie udał. W niektóre historie ciężko byłoby uwierzyć, gdyby nie zdjęcia czy nagrania. Kolega wchodzi do twojego jednoosobowego namiotu i informuje, że chce spać razem z tobą, bo niby jego namiot odleciał.
Ach, czekajcie. Bo tu ktoś się dobija do drzwi. No zapraszam. No zapraszam. Aha, drapałeś w drzwi i miauczałeś po to, żeby siedzieć w progu, jak ci otworzę drzwi, już wstanę. O, jednak nie. No chodź, chodź. Hops.
Srałeś.
Siemanko.
Srałeś, Emmet. Czuję to. Czuję, że kuweta była tutaj. Kocham cię tak samo, ale teraz w odległości, dobra? No. Kinderka, dzięki za drugi miesiąc. Witam serdecznie. Cześć i czołem. Oho. To jest twój ogon. To, co chcesz zaatakować, to jest twój ogon, tylko w odbiciu szyby. Nie, nie atakuj tego, spokojnie. To ty. No stary, to jest twój ogon. No. Poważnie. Nie pokazuj mu sranej dupy.
No ja bym mu nie wierzył, a bardziej uwierzyłbym, że inny namiot się właśnie podniósł. No ale na szczęście jest nagranie. A może facet na twojej stacji chciał podpompować koło gaśnicą? No, naprawdę są tacy ludzie. A może twój ukochany synek chciał ci pomóc i postanowił odśnieżyć twój samochód, abyś rano nie spóźnił się do pracy.
O kurwa, łopatą! On odśnieża łopatą! O!
Tylko że robi to za pomocą szpadla. Tu mała informacja dla sztucznej inteligencji. Właśnie tak powinna wyglądać reklama środków antykoncepcyjnych dla facetów. Chcesz pochwalić się znajomym, że masz cholerne szczęście, bo prawie zmiażdżył cię głaz. Masz to na nagraniu. Chyba lepiej potraktować to jako małe ostrzeżenie od tego na górze. No i lepiej się poprawić, bo kolejnym razem lepiej przyceluję. To tyle w odcinku. Będę wdzięczny za każdą waszą łapkę w górę. No i może dzisiaj na wszystkie komentarze nie odpiszę, ale wszystkie przeczytam. A jeżeli wierzycie, że odcinek pojawi się w poniedziałek, to zostawcie suba i dzwonek, aby YouTube was poinformował. Do zobaczenia. Hej!
Hej, zostawiłam łapkę w górę.